Samotność, sam ją sobie dałem. Myślałem, że w ciszy w końcu coś odnajdę. Nie chciałem krzyków ludzi, hałasu. Teraz duszę się w czterech ścianach własnego czasu. Patrzę w lustro, nie wiem, kto to. Twarz znajoma, ale w oczach tylko błoto. Brak mi wiary, świat mnie nie rozumie. Każdy dzień to bitwa, której nikt nie czuje. To nie wasza wina, to ja sam się odciąłem. Zamknąłem się w mroku, bo tam było prościej. Nie chcę już słów, chcę tylko milczenia. Niech mój ból płynie w rytmie, bez zrozumienia. Ludzie mówili, weź się ogarnij, nie wiedząc, że płaczę nocami w wannie. A społeczność to nie wybór, to tarcza, którą noszę, by nie słyszeć waszych żartów bez znaczenia. Uciekałem, bo nie pasowałem, w mojej głowie chaos, a serce jak kamień. Czasem chciałem krzyczeć, ale głos się dusił. Chciałem pomocy, ale nikt nie słyszał z tej puszki. To nie wasza wina, to ja sam się odciąłem. Zamknąłem się w mroku, bo tam było prościej. Nie chcę już słów, chcę tylko milczenia. Niech mój ból płynie w rytmie, bez zrozumienia. Może kiedyś wrócę, może znów zaufam, ale dziś zostaję tu, gdzie echo gra smutna nuta. Nie oczekuję już ratunku, nie chcę kłamstw, chcę tylko zrozumieć, dlaczego nie czuję nic sam. To nie wasza wina, to ja sam się odciąłem. Zamknąłem się w mroku, bo tam było prościej. Nie chcę już słów, chcę tylko milczenia. Niech mój ból płynie w rytmie, bez zrozumienia.